Z sentymentu jakiegoś do jedynki. Po sentymentu do jedynki po tak długim czasie nie grania, no gdzieś tam jest, może gdzieś tam z tyłu głowy. <clears throat> Ale patrząc na te inne gierki, które ostatnio gdzieś tam wyszły, jakieś, nie wiem, Throne and Liberty, chociaż początek też był fajny, World First to tam miałem, to uważam, że Aion jest ok. Jest naprawdę wuchta rzeczy do roboty, tu pod tym względem się do tego przyłożyli. Kontentu jest naprawdę sporo. Nie tak jak w innych grach, że masz, nie wiem, dwie powiedzmy aktywności dziennie, no tutaj jest tego nażgane, dostajesz tikety na wszystko, masz ekspedycje, czyli dungeony, dostajesz tych tiketów po kilka tych dungeonów, wiadomo, one są ukryte za item levelem, za GS-em, no ale jest ich sporo, jak już tam jakiegoś kapa sobie przejdziesz, to masz tego naprawdę multum. Można się sprawdzać w tym, masz daily dungeony, z tego sobie farmisz enchant stone'y, też 7 wejściówek tygodniowo. Shugo odpala się co godzinkę. Też bardzo, też widzisz, no tutaj mam kluczyków, żeby wejściówek na Shugo też mam 13. Non stop można na to wchodzić. Jak wejdziesz na jednego Shugo, to na drugiego nie wejdziesz, bo to tylko co godzinę, więc no to mówię, no to 13 godzin co godzinę byś musiał na coś wchodzić. Zbieranie jakichś piórek, nie piórek. Cały sezon, nie? Czyli arenki, arenki solo, arenki 4x4, Abyss, Transcendency, Nightmare'y, rajdy, Ascension Triale. No kurczę, pod względem kontentu jest tutaj tego wszystkiego nażgane, nie? Co mi się nie podoba, to mi się nie podoba, że przynajmniej na chwilę obecną, na TW, za paywallem, ukryte korzystanie z marketu, niby przeciwdziałanie botom, natomiast bez subskrypcji nie pohandlujesz, nawet nie kupisz. Na początku jeszcze można było skupywać różne rzeczy sobie z marketu, czyli nie wiem, no chciałeś sobie jakiś tam gear kupić, jakąś, nie wiem, broń, cokolwiek, mogłeś to zrobić. Obecnie tego zrobić nie możesz. Grafika. Sama w sobie stream tego nie oddaje, nie? Ja uważam, że tu jest pięknie, nie? Kolejna rzecz. Czekaj, tylko zabiję tego mopka, bo zeskoczyłem, a chciałem ci to pokazać. Kolejna rzecz, gdzie to tutaj było? Wingsy. Wingsy zbieramy, wingsy krawcimy, wingsy dają bonusy pasywne. To są te, które masz za ilość all owned efekty, masz za ilość zebranych par skrzydeł. To są te, które masz założone.
Co tu jeszcze jest z takich rzeczy? Arkany, nie? Czyli karty. Karty też sobie zakładasz, ekstraktujesz, transmutujesz, <laughs> więc to jest kolejna jakby tam rzecz do robienia. Masz swoje sanktuarium. To jest taki jakby raid kolejny. Supply requesty. Emergency dzienne plus weekly plus crafterskie plus bossów, nie? Za nie dostajesz aby punkty. No kurde, jest tego, substancje do morfowania. Kinachy możesz morfować, wystawiać na market, sprzedawać je za walutę premium, za kuny, nie? Kunami, czyli walutą premium, odblokowujesz sobie pasy. Pasy masz, wiadomo jak to kurczę felek pasy. Pasy masz tutaj, nie? Masz membershipy, czyli to, co tobie, masz jednego małego, jednego większego, tak? Jeden jest odpowiedzialny za remote storage, market i tak dalej. Ten za recharge'a, plus masz ten jakby podwójny, połączony ten i ten, nie? No plus te pasy, nie? Pasy, no pasy wiadomo jak to pasy, pasy wychodzą raz na 2 miesiące, natomiast je kupuję za kuny, a kuny kupuję za kinachy, które jakby sprzedajesz, nie? Na markecie, nie? Więc to jest tego tyle. Ja no tam chwilkę gram, nie? Od, że tak to ujmę, startu na Tajwanie <clears throat> i na Korei, to coś tam sobie to już zjadłem, podgryzłem tej gry. Skill point, znaczy skille same w sobie. Levelujemy je, odblokowujemy sobie tutaj poprzez levelowanie skilli i wbijanie ich na poszczególny ten, specjalizację sobie odblokujemy, tak? Jak mamy 16 level, to mamy wtedy po prostu 3 specjalizacje, z tego możemy sobie cały czas wymieniać i zmieniać to, co chcemy, nie? Tak w zależności od naszych upodobań i od tego, gdzie idziemy. Szkoda tylko, że nie ma kilku presetów. Pewnie to dodadzą znając życie. Stigmy, również levelujesz je. Żeby zdobyć odłamki do levelowania stigm, potrzebujesz robić abyss, bo one są do wymiany za 25 tysięcy abyss punktów, nie? Jedna ta. Każdą stigmę wbijasz na level 20. Możesz nimi rotować, wiadomo, nie? Masz ochotę na to, no to sobie zakładasz to, masz ochotę na coś innego, zakładasz coś innego, nie? O kurde, aż normalnie jesteś zaschło mi w gardle. <laughs> Masz swój panteon. Chodzisz do panteonów. Układasz sobie w nim obrazki, statuły, jak bossy porozwalasz, to możesz wykrafcić sobie te statuły i, że tak to ujmę brzydko, kolokwialnie, chodzisz do swojego panteonu i się spuszczasz, patrzysz sobie na obrazy i na statuły, które tutaj posiadasz, nie? Co tam jeszcze mamy? Battlefieldy, tak? Na Battlefielda też możemy iść, nie? Więc tu masz 8 na 8, nie? <laughs> No wiadomo, legiuły, a tytuły zdobywasz, masz trzy, masz ofensywne, defensywne i odery, zakładasz sobie jeden tytuł, znaczy możesz rotować tytułami, które jakby widnieją na ekranie i one są po prostu tylko wyświetlane, ale statystykami sobie tutaj rotujesz, nie? Zakładasz sobie tytuł, który ci odpowiada, z atakujących, nie wiem, atak bonus, equip effect, efekt ci się dodaje, działający na całą twoją postać, tak samo tutaj, tak samo tutaj. No, masa, masa tego wszystkiego, nie? Pety, okej. Pety są jednocześnie twoimi mountami, nie? Pety levelujesz. Im więcej masz petów, tym sobie tutaj analizujesz to wszystko, rozwijasz, one dostają pasywne bonusy, które też są jakby przypisane do twojej postaci. Same pety, no to też wiadomo, no masz różne wszelakie maści, tego masz znajdźki na mapie, masz hidden cube'y, hidden cube'y otwierasz kluczami, które zdobywasz z gry, z hidden cube'ów lecą matsy, plus właśnie mogą ci polecieć skrzydła. No kurde, no multum, multum. Godstone'y też podzielone na kilka rodzajów. W enchantach, tak, masz enchanty, możesz coś zenchantować, wiadomo. Możesz rzucić Manastone'a, wiadomo. Możesz rzucić Godstone'a, też wiadomo, masz je podzielone na zielone, niebieskie i złote. Zielone na przykład paraliże chodzą po 30 tysięcy, więc śmieszne, śmieszne pieniądze. Masz też coś takiego jak Soul Binding. Soul Bindingiem, jak wbijasz go na 100, podbijasz sobie te staty, które masz w danym itemie, ale jednocześnie możesz sobie synchronizować. Możesz sobie każdą pojedynczą statę rolować, o, bo tutaj nie idzie jej z automatu zmienić na to, na co chcemy, natomiast idzie ją wyrolować. I w gearze masz tak samo, każdy gear ma statystyki, które daje tobie na przykład do kolejny jakby level, podbija tobie level twojego skilla, nie?
Ja już jestem.
Kurwa, no już Abi już zasło w buzi. <laughs> No tak więc Zodiak, mam nadzieję, że wyjaśniłem tobie, że tak to ujmę, sporo tego wszystkiego i kontentu. Jakoś zaspokoiłem twoją ciekawość. Napocił. <laughs> Hahaha, wszystko wyjaśnione. Prawie wszystko. To jest jedna z wielu rzeczy, którą tu się robi. No. Dodatkowo są te legiony. Nie wiem, jak wygląda w Legion Hall. Tu niby za bańkę się go rentuje.
Właśnie. Masz tego lorda tam. Gdzie jest ten lord? Trzeba do niego napisać. Niech on wyrentuje.
A jest online.
To za milion golda kosztuje, żeby wyrentować gildyjnego hala. Byśmy zobaczyli, jak to wygląda.
A ja nie wiem, co on daje.
No ja też nie wiem, a on w sumie jest liderem, no to mógłby to zrobić, nie?
Co, pisać do niego?
Możesz do niego napisać, żeby wziął ten, jak ma bańkę. Jak nie ma, to mu powiedz, że mu dam ten. <clears throat> Może to jest 10 ba.
Wiesz, jaki jest ten podatek?
No milion.
<laughs>
No pierwszy, no to dam mu dwa, będzie miał ten milion. Niech to zrobi, ja też jestem ciekaw, co działa. Aha, no i czekaj sobie, no masz ten, zalogowania, jakieś nagrody, nie? Wszelakiej maści, bo też tego jest wuchta, plus jakieś, widzisz, no skrzydła, nie skrzydła, możesz sobie tu podglądać, jest tego wyboru do koloru, nikt się tu nie nudzi. Zenchantować dodatkowo sety. Masz całe sety, masz sety z weaponów, z broni, z decoration, kolczyki nawet sobie możesz zmieniać, przemieniać, piździonki, całą resztę. Ja akurat lubię czasem się pobawić, zresztą tak jak widać, nie? Gdzieś tam fajnie, że nie trzeba za to nic jakby płacić, nie? Po prostu wchodzisz,
No ale jest już niby.
bierzesz sobie armory, zakładasz sobie, co tam chcesz. Ciach już zmieniony, wyglądasz inaczej. Spoko, wystarczy je po prostu odblokować, nie? To jest. To jest. Gdzie jest? Nie ma.
No mówi, że tego hala zrobił. Ja nie wiem, czy to nie musi. No jak?
Rental extension available. A, widzisz, rental available for High Commander. No on musi to zmienić w ustawieniach, w settingsach, że rentala mogą, że tego mogą również inne osoby z niego korzystać, a nie tylko i wyłącznie on. On sobie ustawił, że do rentala może wchodzić tylko i wyłącznie on jako, że tak, jako lider Legionu, nie? Ja ZW, ryby.
Się stęskniliście, kurczę, Felicjano. Co, pisałeś z tym lordem?
Tak, jak?
Jak to tam wygląda? Uff.
No, napisałem mu, nie odpisał.
Normalnie leciałem jest. Pierdź. Dobra, moment, bo... To co, lecimy, tak? Dalej?
Sekunda. Tylko dolecę do wyspy.
Nie dobrze. Tak więc jak fajnie, super, że wpadłeś. Mam nadzieję, że będziesz częściej zaglądał. Ja postaram się też być częściej.